Dzień dobry Państwu. Dziś skupimy się na temacie funkcjonowania uczuć w człowieku. Opowiem o tym, jakie mamy uczucia, jakimi dysponujemy uczuciami, gdzie one się podmiotują, a także jaka jest ich natura. Zapraszam Państwa serdecznie. Szanowni Państwo, zaczniemy klasycznie, czyli od określenia, co jest czym. A zatem pierwsze pytanie, czym są uczucia? Tomasz określa uczucia jako doznanie połączone z przemianą cielesną. Przemianę cielesną znamy i nawet w takich żartach czy powiedzeniach nieraz mówimy o kimś, że zzieleniał ze złości lub że ze wstydu się zarumienił albo zbladł ze strachu. To są takie potoczne określenia wskazujące właśnie na to, że określone uczucia wywołują w nas jakieś reakcje natury cielesnej. Uczucia to jest sfera pożądania zmysłowego w człowieku i możemy powiedzieć, że są one zareagowaniem tej sfery na wyobrażenie czegoś jako dobra lub jako zła dla nas. W związku z tym, skoro są pożądaniem zmysłowym w człowieku, to musimy w takim razie dysponować jakimiś władzami pożądania zmysłowego. My dysponujemy dwojakimi władzami. Po pierwsze władzą pożądliwą i po drugie władzą gniewliwą. Za chwilę opowiem o tym, jakie rodzaje uczuć budzą się w tych dwóch władzach, które mamy, które posiadamy. Ale jeszcze zanim do tego przejdziemy, chciałabym zwrócić uwagę na to pierwsze zdanie o zareagowaniu pożądania zmysłowego na wyobrażenie czegoś jako dobra lub jako zła dla nas. Ponieważ bywa, że diabeł tkwi w szczegółach, to tutaj też chodziłoby o to, a mianowicie o fakt, że my możemy sobie wyobrażać coś jako dobro lub jako zło dla nas, ale niekoniecznie może mieć to faktycznie coś wspólnego z faktycznym lub dobrem lub złem dla nas. Możemy sobie wyobrażać na przykład w jakimś porywie gniewu czy złości, że nieszczęścia, jakie by spadły na naszego sąsiada, będą dobrem dla nas. Możemy także wyobrażać sobie, że mała myszka lub pająk są jakimś złem dla nas, które nam zagraża.
Może to z faktycznym dobrem lub złem mieć niewiele wspólnego. I warto o tym pamiętać, gdy budzą się w nas różne uczucia. Czym różnią się te dwie władze zmysłowego pożądania, skoro już mamy je wyszczególnione? Po pierwsze, władza pożądliwa. Odpowiada ona za uczucia, które się w nas budzą pod wpływem wyobrażenia sobie czegoś jako dobra dla nas lub zła dla nas. I tu chodzi albo o proste dążenie do czegoś, co postrzegamy jako dobro i zdobycie tego czegoś, albo na unikanie tego, co postrzegamy jako zło. Inaczej się rzecz ma z władzą gniewliwą, która z kolei odpowiada za uczucia budzące się pod wpływem dążenia do dobra lub unikania zła, ale po drodze do tego dążenia lub unikania mamy jakieś przeszkody, jakieś trudności, które musimy pokonać. No i w zależności od tego, czy my je pokonamy, czy nie, czy wyobrażamy sobie, że to są pokonalne bądź niepokonalne trudności, takie uczucia będą się w nas budziły. Spójrzmy więc w takim razie po kolei, jakie to będą uczucia w poszczególnych władzach. Najpierw uczucia władzy pożądliwej. Pierwszym podstawowym uczuciem, które jest w ogóle źródłem dążenia do dobra w człowieku, jest uczucie miłości. Nie należy go mylić z miłością osobową, która polega na odniesieniu do innych bytów z poziomu rozumności, tylko chodzi tutaj wyłącznie o zareagowanie sfery zmysłowej. Oczywiście jest tak, że w człowieku ta sfera pożądania zmysłowego będzie podlegała jakiejś kontroli czy wpływowi rozumu i nie możemy tu, tak jak w przypadku zwierząt, mówić o uczuciach w czystej postaci. Niemniej rzeczywiście jest tak, że u zwierząt możemy obserwować działanie uczuć w postaci czystej, natomiast u ludzi różnie, jednak podlegają one, choć uczucia jako takie nie podlegają ocenie rozumu, to w człowieku będą ze względu na wpływ rozumu na całość ludzkiego postępowania. Uczuciem kolejnym, które będzie źródłem unikania przez nas zła, jest uczucie niechęci.
Z kolei naszym prostym dążeniem do dobra jest po prostu pożądliwość, czyli gdy my dążymy do czegoś, co postrzegamy jako dobro, możemy mówić, no to w nas obudziła się pożądliwość. Tomasz odróżnia pożądliwość od żądzy i określa żądzę jako pożądliwość niezgodną z naturą. Czyli jeśli by w nas się obudziła pożądliwość wbrew naszej naturze, czy przeciwko naszej naturze, to moglibyśmy mówić o żądzy. I takim przykładem sytuacji, w której mieliśmy do czynienia z żądzami, mogłaby być nieszczęsna Sodoma, tak, w której właśnie mieszkańcy byli ogarnięci bardziej żądzą niż pożądliwością. Proste unikanie zła to inaczej uczucie wstrętu, czyli uczuciem odpowiadającym za proste unikanie zła jest czy będzie uczucie wstrętu. I wreszcie, gdy jednoczymy się z dobrem, z tym, czego pożądaliśmy, można tak powiedzieć, doznajemy uczucia przyjemności, które nam wszystkim nie jest obce. Jeśli na przykład marzymy o ciepłej kąpieli, to realizując ją doświadczamy uczucia przyjemności. Jeśli marzyliśmy o tym, żeby zjeść goloneczkę, to jedząc tę golonkę doświadczamy uczucia przyjemności. Jednoczymy się z tym, cośmy postrzegali jako dobro dla nas. Analogicznie do tego uczucia przyjemności mamy do czynienia z uczuciem bólu, czyli uczuciem, które się pojawia w momencie, gdy jednoczymy się z jakimś złem lub kiedy jesteśmy pozbawieni tego dobra. No i znów możemy sobie wyobrazić sytuację, w której marzymy o tej kąpieli. Już nam się wydawało, już, już, już mamy czas, żeby ją zrealizować, a tu okazuje się, że właśnie nie mamy w kranie ciepłej wody, bo zaplanowano jakieś naprawy i remonty i dzisiaj nie będzie ciepłej wody. Oczywiście być może słowo ból brzmi troszeczkę na wyrost, może razić nasze uszy, niemniej jest to pewne tłumaczenie wprost z języka łacińskiego. My moglibyśmy to nazwać pewnym zawodem, tak? Doświadczamy jakiegoś zawodu, jakiegoś rozczarowania w wyniku tego, że nie jednoczymy się z tym upragnionym dobrem.
Mamy więc 6 uczuć, które się budzą we władzy pożądliwej. Jeszcze raz przypomnijmy: uczucie miłości, niechęci, pożądliwości, wstrętu, przyjemności i bólu. Jakie w takim razie budzą się uczucia w wyniku funkcjonowania władzy gniewliwej? Mamy tu 5 uczuć. Pierwszym z nich jest uczucie nadziei, które polega na tym, że dążymy do dobra, temu dążeniu towarzyszy trud i wysiłek z naszej strony i to jest właśnie uczucie nadziei. Wycofanie się z tej nadziei, czyli z dążenia do dobra z powodu poddania się przeszkodom, jakie spotykamy na swojej drodze, wywołuje w nas uczucie rozpaczy. Warto pamiętać także, że aby to uczucie rozpaczy się w nas zrodziło, to musimy postrzegać to dobro jako bardzo ważne dla nas do osiągnięcia, jako cenne, a przeszkody na drodze do tego dobra wystarczająco poważne, ażeby nas to odwiodło od zdobywania tego cennego, ważnego dla nas dobra. Jeśli przezwyciężamy zło, które nam utrudnia zdobycie dobra, to pomaga nam w tym uczucie odwagi. Uczucie odwagi jest tym uczuciem, które wspomaga nas w osiąganiu dobra trudnego. Jeśli wycofujemy się ze względu na trud czy zło, które nam towarzyszy po drodze do osiągnięcia dobra, to oznacza, że budzi się w nas bojaźń. Bojaźń jest więc tym uczuciem, które powoduje, że wycofujemy się z jakiegoś dążenia. I wreszcie ostatnie uczucie, czyli uczucie gniewu, które jest reakcją tu i teraz na zło obecne, któremu człowiek się nie poddaje i które postanawia zaatakować. Więc jeśli byśmy sobie to przełożyli na jakąś sytuację konkretną, chociażby z tą nieszczęsną myszą w domu czy w pokoju, to jest to ten moment, w którym zamiast stać na krześle lub stole i piszczeć, chwytamy za miotłę i po prostu wyganiamy mysz z pokoju. Warto tu już na tym etapie zapamiętać, że właśnie to uczucie gniewu jest reakcją wyraźnie tu i teraz. Spójrzmy na te wszystkie uczucia, zarówno władzy pożądliwej, jak i gniewliwej, zebrane w tabelach.
I widzimy wyraźnie, że układają się one w takie pary przeciwstawnych uczuć. Uczucie miłości, uczucie niechęci, uczucie pożądliwości, uczucie wstrętu, zadowolenie, ból. To samo dotyczy uczuć władzy gniewliwej, przy czym widzimy wyraźnie, że uczucie gniewu nie ma żadnego uczucia, które by mu się przeciwstawiało. Ze względu właśnie na to działanie w tym momencie, tak, na zareagowanie na zło obecne, które właśnie atakujemy. Wymienione tu wszystkie uczucia jakby nie wyczerpują całego spektrum uczuć, które mogą się w nas budzić pod wpływem różnych sytuacji czy wydarzeń. Wystarczy wspomnieć choćby o tym, że bardzo często mamy do czynienia z uczuciami połączonymi, czyli z pewnymi połączeniami tych uczuć, które mają tu Państwo wymienione. No, na przykład takie uczucie jak tęsknota, które będzie połączeniem smutku i pragnienia. Czy takie uczucie jak zazdrość. Zazdrość to będzie tak naprawdę połączenie kilku uczuć. Uczuciu gniewu, smutku i nienawiści. Więc najczęściej, powtórzę to jeszcze raz, najczęściej w życiu codziennym mamy właśnie do czynienia z tego typu połączeniami. Nie jest tak, że budzi się w nas po prostu uczucie bólu, czy zadowolenia, czy wstrętu, czy po prostu bojaźni. Właśnie niejednokrotnie mamy do czynienia z takimi całymi kompleksami uczuć, które są pewnym połączeniem tych prostych uczuć, o których Państwu tu opowiadałam. Proszę Państwa, jeśli chodzi o zasadę funkcjonowania uczuć w człowieku, należy zaznaczyć, że jest pewna ogólna zasada, tak? Szczególnie jeśli spojrzymy na tę myśl tomistyczną, którą Tomasz także wyznaje, że działania władz niższych podlegają działaniom władz wyższych. I to samo dotyczy naszych uczuć i władzy pożądania zmysłowego, co wyraża się w takim określeniu, że władze pożądania zmysłowego, czy nasze uczucia lubią, możemy to określić w cudzysłowie, lubią podlegać intelektowi i woli. I tak jak intelekt rządzi nimi, czy zarządza po królewsku i politycznie, tak wola bardziej despotycznie, czyli dysponuje jakby większą mocą zarządzania uczuciami i większą siłą, natomiast inaczej tego dokonuje rozum ludzki. Można by zapytać, co w takim razie, jeśli ta zasada zostanie złamana i uczucia nie podlegają rozumowi i woli. No i moglibyśmy powiedzieć, że troszeczkę w myśl przysłowia, że gdy nie ma kota, to myszy harcują, no to właśnie nasze uczucia niczym rozbrykane myszy harcują, powodując w nas różne niezbyt dobre skutki. Jeśli pozwolimy, żeby nie podlegały one rozumowi i woli, to wtedy może tak, po pierwsze wywoływać rozmaite nerwice, czyli powodować, że w nas te przeciwstawne sobie uczucia będą się ścierały wyłącznie na poziomie uczuć bez żadnej kontroli rozumu czy woli, albo przy bardzo ograniczonej kontroli rozumu i woli, co wywołuje schorzenia łącznie z tym, że schorzenia w poziomie czy na poziomie somatycznym, tak? Począwszy od takich drobiazgów typu ból głowy czy żołądka, a skończywszy na jakichś poważniejszych kłopotach natury cielesnej. Także możemy odwołać się do przykładu uczucia rozpaczy. Jeśli pozwolimy, żeby ono nie podlegało rozumowi i woli, może to uczucie tak nas zdominować, że doprowadzi do rozpadu życia emocjonalnego w człowieku do tego stopnia, że może nawet zagrozić utratą w ogóle życia człowiekowi jako takiego życia. Więc naprawdę warto wychowywać te uczucia, żeby podlegały rozumowi i woli, i warto troszczyć się o uprawę rozumu i woli, żeby ta współpraca polegająca na jakby zarządzaniu uczuciami była owocna i skuteczna. Jesteśmy ludźmi, a zatem jako istoty rozumne jesteśmy tak zbudowani, że uczucia powinny tej kontroli rozumu i woli podlegać. I właściwie nasze czyny mogą oczywiście być powodowane przez uczucia, natomiast nie dzieje się to z pominięciem woli. Możemy przyjąć, że wola, nasza wola czy wola ludzka jakby zgadza się na to, czy ustępuje uczuciom, czy ustępuje pod naporem uczuć, co nie oznacza, że jest to prawidłowa zasada funkcjonowania człowieka, co najwyżej oznacza tyle, że wola nie jest należycie wychowana. Dlatego wola nie potrafi zareagować należytym oporem, tak? Zatrzymując te uczucia, które należy zatrzymać, a pozwalając na budzenie się tych uczuć, które powinny się w nas budzić.
Inna jeszcze sprawa, o której chciałabym wspomnieć na zakończenie, że trudno, żebyśmy odpowiadali czy rozliczali siebie i innych za te tak zwane reakcje w ramach przemiany cielesnej. Trudno, żebyśmy w pełni nad wszystkim panowali, no na przykład nad tym, że robimy się bladzi, albo że nagle nam się robi gorąco z przejęcia jakąś sprawą. Za to nie odpowiadamy, natomiast odpowiadamy za to, co dalej z tym zrobimy. Czyli trudno odpowiedzieć za przemianę cielesną, natomiast odpowiadamy jak najbardziej za to, co zrobimy w ramach tych uczuć, które się w nas obudziły. Tak? Czy gniew spowoduje, że w tym gniewie kogoś zabijemy, czy może powstrzymamy siłą woli ów gniew, czy wstręt, czy jakąś niechęć i jednak nie popełnimy jakiegoś zła. Czy my, pożądając jakiejś rzeczy wbrew dobru innych osób, będziemy zdobywać to dobro po tak zwanych trupach, czy może jednak powstrzymamy naszą pożądliwość siłą woli i nie będziemy zdobywać tego dobra po trupach, tylko poczekamy, zdobędziemy je inaczej lub zrezygnujemy z niego, gdyż uznamy, że środki, jakie mamy dobrać do osiągnięcia tego dobra dla nas prawdziwego bądź rzekomego, albo są po prostu niemoralne, albo zbyt duże koszty byśmy musieli ponieść i my, i inni w celu osiągnięcia tego dobra. Kończąc, życzę oczywiście Państwu dobrych wyborów, umiejętności reflektowania naszych uczuć i przede wszystkim królewskiego panowania rozumu nad naszymi uczuciami i do zobaczenia na następnym wykładzie.